I później jest śmieszna sytuacja z Brendonem Hartleyem. Ja oglądając ten wyścig miałem takie, jak on znalazł tę ścieżkę przez Marshall Post?
Trackwalk pomaga.
No nie no, że <laughs> fakt, że on nie pomyślał, żeby wiedział to, że jest coś takiego i że się, znaczy skorzystał ten, ale że on myślał, że tędy można jechać, to już, to jest według mnie komiczne, bo nie można tam tędy jechać.
To jeszcze, że z tego skorzystał.
Mimo że <laughs> tak się nie ma, że tam uciekają żeby z drogi, żeby Hartley się tam zmieścił, a Hartley od razu nawet nie myślał o tym, żeby zawracać, tylko od razu tak przyhamował, widzi, że jest wjazd, dobra, lecę.
I ci biedni marszale. Boom. <laughs> Dostał za to drive-thru ostatecznie, ale no taka sytuacja ciekawa. Jeszcze tam pewnie poszedł do Eduardo i Eduardo mu pogroził paluszkiem i powiedział, co ty robisz, Brendon? Czemu ty tak jedziesz? Ale nie, ale to jest niesamowite. To jest ten właśnie ten track walk, ale to jest właśnie też dla mnie niesamowite, że dało się tam znaleźć takie... W ogóle, że on pomyślał o tym, bo ja miałem takie, nie no, wróci normalnie przez tor, jak on wyleciał. Tak sobie pomyślałem, ale no nie. No nie, tak nie było.